Witam wszystkich. Halo. Witam wszystkich 7 czerwca 2012 roku na grzybobraniu. Tak jak w tamtym roku będę zbierał grzyby i umieszczał je. A filmiki, które nagrałem podczas zbierania grzybów, będę umieszczał na YouTube. Będę robił także te zdjęcia, które będę umieszczał na fotka.pl i w tym roku będę umieszczał też na chomikuj.pl. No i dzisiaj Boże Ciało, 7 czerwca 2012 roku, tak jak już mówiłem, wybrałem się na grzyby. No mogę powiedzieć, że już drugi raz, bo pierwszy raz byłem w jednym miejscu, znalazłem kilka kurek, ale ich zostawiłem, także pójdę w niedzielę, zobaczę, czy jest ich więcej, bo tamtym razem nie nadawały się do wyzbierania. A dzisiaj wybrałem się na grzyby, żeby wam pokazać, czy są już, czy nie. Byłem 2 dni temu, co prawda, znalazłem pierwszego kozaka grabowego. Także patrzę, wybrałem się też dzisiaj. Zobaczyć, czy są grzyby. <clears throat> Proszę Państwa, proszę zobaczyć, mamy grzyba. Ale jaki to jest grzyb? To jest koźlarz pomarańczowy. Proszę zobaczyć. Młodziutki, piękny koźlarz pomarańczowy. Widocznie długo tu już tutaj stał. Czy taki miękki się zrobił. To pewnie przez te deszcze. No nic, idę dalej, zobaczę, czy nie ma jeszcze jakichś. Tak szkoda, żeby jeden tylko był. Nie ukrywam, że w tę porę to już powinny być grzyby. Takie już porządne. Kurki to wiem, że są, ale o takie szlachetne mi chodzi. Koźlarze, koźlarze grabowe. W tym roku będę miał jedno z podstawowych zadań. Znaczy jednym z moich marzeń w tym roku na grzybobraniu będzie znalezienie <clears throat> koźlarza białego, który jest rzadkim rodzajem grzyba, znaczy gatunkiem, jak tam to tam zwał, w naszych tutaj okolicach. Także to będzie rzadki rodzaj grzyba, którego będę chciał w tym roku znaleźć. Jeśli znajdę, to będzie mój sukces, że tak powiem.
To będzie mój sukces. Tutaj grzybów nie widać. Sukces i marzenie. No jedno marzenie się nie spełniło tak jak myślałem, że uda mi się w tamtym roku spełnić, ale nie udało mi się. Także jeszcze się pomęczę chyba w tym roku tym telefonem, tą kamerą. Będę nagrywał. W tamtym roku mi się nie udało zakupić nowego telefonu z dobrą kamerą. <clears throat> Ale może pod koniec tego roku uda mi się. Nie wiem jeszcze, zobaczymy. Naprawdę nie chciałbym filmików nagrywać na takim badziewiu. Dobra, także pierwszego grzyba już mamy, 7 czerwca 2012 roku. Boże Ciało. Nikogo w lesie nie ma. Cisza, piękne widoki, ptaszki ćwierkają, można się wybrać, zapraszam. Zamiast siedzieć przy komputerze, przed telewizorem, oglądać durne mecze, które i tak Polacy przegrają i tak. Można się wybrać do lasu, tak jak ja. O, idę sobie drogą, ptaszki mi śpiewają, a ja sobie idę i szukam grzybków. Jak grzybki grzybkami, a ja idę dalej. Jak uda mi się jeszcze jakiegoś znaleźć, to się z wami połączę. Tu mamy jakiegoś, ale to jest trujący, więc ja go nie będę ruszał. Tu mamy następny trujący grzyb. Dobra, także ja się rozłączam. W pierwszej części w tym roku. Zakończam pierwszą część grzybobrania z Radziem. Znaczy grzybobrania w tym roku. Idę dalej. Zobaczymy się w drugiej części, jeśli coś znajdę.